W trakcie poprzedniego odcinku, nie wiem czy pamiętacie, ale E A Sports wyczyściło mi konto, przez co nie zrobiliśmy ani jednego transferu w tym składzie, więc na początku tego odcinka właśnie robimy dwie zmiany, o których pisaliście w komentarzach. Także na początku zmieniamy Thiago Silva na jego wersję Second Inform i to jest jego wersja dziewięćdziesiąt overalla i kolejnym zawodnikiem, który wchodzi do naszego składu, jest Serge Aurier, jego wersja Inform tak samo, więc w tym momencie mamy naprawdę bardzo, bardzo fajny składzik i na spokojnie możemy sobie pójść do kolejnego meczu towarzyskiego. Nasz rekord na ten moment wygląda piętnaście zwycięstw oraz jedna porażka, także startujemy. Już w tym momencie chciałem was zaprosić na mój drugi kanał, na którym będą pojawiały się materiały bez cięć, także jeśli jeszcze go nie subskrybujecie, zapraszam. Są tam trzy materiały, jeden z Pro Evolution Soccer z otwierania piłek i dwa z Homefront The Revolution, także zapraszam. Dobra, moi drodzy, mamy i pierwszego przeciwnika i to jest jego składzik. Aubameyang, Mkhitaryan oraz Kingsley Coman na ataku. Do tego dwa informy, jeden zawodnik Team of the Season, jeden zawodnik Hero. Trzy informy. Także skład wygląda naprawdę spoko. Oczywiście sto grania ma, sto zgrania ma. No i co? Zaczynamy. Patrzcie, w momencie kiedy dochodzę do piłki, zawsze zaczyna lagować. Nie wiem, o co chodzi, ale w momencie kiedy straciłem piłkę i on zaczął robić swoją akcję, to nie lagowało. Na przykład tak jak jest to w tym momencie. Świetnie, co? Patrzcie, znowu jest gościu przy piłce i znowu nie ma lagów. No to jest kurde, no cuda się dzieją w tej grze. Utracono połączenie z przeciwnikiem. Raport meczowy zostanie oceniony i ustalimy wynik tego meczu. Także zero do zera i zobaczymy, jak w ogóle to zostanie wszystko rozstrzygnięte. Zostało rozstrzygnięte w taki sposób, że ani ja, ani on e, nie przegraliśmy meczu, chociaż ja na pewno nie przegrałem, więc możemy wyszukać innego przeciwnika. Ogólnie nie wiem, czy u was też takie wichury były, ale u nas w pewnej wiosce było oberwanie chmury i niektórzy ludzie mają po siedemdziesiąt centymetrów wody w piwnicy. Także coś naprawdę niesamowitego, nawet rzeka płynęła e, ulicą, więc to jest też kurde świetna sprawa. Wszystko jak zaczęło spływać z pól, to było tyle wody, że jak się stało po prostu na środku ulicy, to miało się wody po kolana. Dajcie info, czy u was też coś takiego było, bo naprawdę, kurde, to co się stało u nas, to jest coś bardzo, bardzo dziwnego. Dobra, moi drodzy, jest drugi przeciwnik tamtego meczu, oczywiście nie zaliczymy i to jest jego skład. Bardzo drogi skład, na pewno. Aduriz Team of the Season na ataku, do tego Bale, do tego Messi oraz Neymar, Rakitic, Kroos. Świetny skład, na pewno, kurde, bardzo, bardzo dobry i ciężko będzie to wygrać, więc zaczynamy. Okej, kolejna świetna piłka na Angela Di Marię. Dawaj. Angel i teraz pod bramkarzem uderzenie. No czemu takie słabe? To miał być taki szczur, kurde, prosto w, w dolną część bramki, a poszło takie gówno.
Okej, Ibra, czysta pozycja, uderzenie Ibrahimowicza, nie ma bramki, chociaż dobicie i tak jest. jeden do zera i to chyba Blaise Matuidi strzela na bramkę i też daje nam prowadzenie, więc naprawdę bardzo fajnie. Boufal bardzo ładnie. Do Ibry znowu, Ibrahimowicz, uderzenie na bramkę, dwa do zera, trzydziesta pierwsza minuta. Świetne zagranie, nawet powiedzmy, że bardzo fajna akcja składna wyszła. Troszkę szczęśliwie, bo tam widziałem, że ta piłka przeszła po lekkim rykoszecie mojego przeciwnika. E, tutaj bodajże w tym momencie odbiła się od Ramosa, chociaż teraz nie wiem. Ale mamy dwa do zera, więc obojętne. Moi drodzy, na moim fanpage'u w tym momencie brakuje zaledwie ośmiu polubień do dziewięciu tysięcy polubień całkowitych na moim, e, po prostu na moim fanpage'u, na mojej stronie na Facebooku, także bardzo serdecznie was zapraszam. Link w opisie, tam się dzieje bardzo dużo, e, bardzo dużo wieści i tak dalej jest, więc staram się prowadzić aktywnie ten fanpage, więc zapraszam. E, na pewno będzie co tam robić, są tam konkursy i tak dalej, więc zapraszam jeszcze raz. Utracono połączenie z przeciwnikiem, raport meczowy zostanie oceniony, także to jest chyba Rage Quit. Ale czy aby na pewno, czy czasem tutaj nie wywaliło serwerów E A? Także jednak nie wywaliło serwerów E A, a na to wszystko wskazywało, więc super, bo uda nam się wygrać pierwsze spotkanie w tym odcinku i od razu możemy przejść do transferu. Także moi drodzy, jest mały problem. Na koncie mam w tym momencie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy i nie stać mi na żadną kartę, którą mógłbym zupgrade'ować. Także dajcie info w komentarzu, którą kartę chcielibyście, abym zupgrade'ował w następnym odcinku. A ja już w tym momencie przejdę do spotkania numer dwa. Okej, moi drodzy, kolejnym przeciwnikiem w tej serii będzie Hamburger Sportverein. I tak wygląda ten zespół, to znaczy jego zespół, tak się nazywa, Hamburger S V. I to jest jego skład. Mkhitaryan, jest tutaj Kalu, Inform, jest Huntelaar, jest kilku fajnych zawodników, więc zaczynamy to spotkanie. Skład mamy troszkę lepszy, a nawet dużo lepszy, więc, e, no, przydałoby się wygrać. Dobra, zagrajmy to na przedpole. Vidal, zgraj to. Di Maria, uderzenie z lewej nogi, Di Maria, bardzo fajny strzał. Okej, tym razem może technicznie spróbujemy Di Maria i kolejny fajny strzał, ale piłka no tym razem na rzut rożny nie wyjdzie. Świetnie. Dośrodkowanie, Boufal, świetna akcja, uderzenie i bramka! Mimo tego, że Adler to obronił, to jednak piłka weszła i mamy dwa dwudziestą minutę i jeden do zera, o to mi chodziło. Ale ogólnie akcja była naprawdę ładna, patrzcie, tutaj dośrodkowanie, on był kompletnie niekryty, uderzenie prosto w Adlera i on se wbija do bramki, także świetnie, naprawdę fajnie to wyszło. Okej, po raz kolejny piłka na Di Maria, Di Maria przegrał, wygrał pojedynek główkowy, ale było to słabe zagranie. Może Vidal z dystansu i bramka Arturo Vidal! Co teraz zrobił? W polu karnym, to znaczy przed polem karnym, czy to nie jest Vidal? Kurde, kto to jest? Czy to jest Boufal? To jest Boufal, dwie bramki Boufala, ale co gość teraz zrobił? To to jest, no kurde, palce lizać. Cóż za bramka. Gdzieś z około dwudziestu pięciu metrów co najmniej, patrzcie. Tu wybicie i teraz Boufal do piłki, uderzenie, no idealne uderzenie. Myślałem, że to było okno, ale jednak fajny strzał.
Okej. Huntelaar technicznie i oj, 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 pierwszy strzał na bramkę kończy się bramką. No niestety. Okej, moi drodzy, mamy zakończenie pierwszej połowy, wynik dwa do jednego póki co. No i spójrzmy na statystyki, tak to wszystko wygląda. Oddałem siedem strzałów, z czego pięć było celnych. Mój przeciwnik oddał dwa strzały celne i piłka wpadła od słupka do bramki. Także to strzał nie był celny, bo oczywiście piłka odbija się od słupka i to jest kolejny błąd gry, moim zdaniem. Okej, bardzo ładnie teraz zapowiadać ta kontra. Di Maria do środka jeszcze raz. Jeszcze raz Di Maria, no stary, jesteś szybszy od niego, dawaj. Zlatan, jeszcze raz do środka, tutaj pyk, Ribery, uderzenie i tak, moi drodzy, co tu się stało teraz? Cóż to za akcja była? No i dokładnie tak jak Ribery teraz pokazał. Ta akcja była tak gorąca, że no kurde, masakra. Patrzcie, pyk, do środka, Zlatan piętką, do Vidala czy do Boufala i uderzenie piękne Ribery'ego. Mamy trzy do jednego. Super. Ibra, uderzenie na bramkę, Ibrahimowicz cztery do jednego. Po raz kolejny świetna akcja P S G i sześćdziesiąta piąta, sześćdziesiąta pierwsza minuta. Mamy trzy bramki przewagi. Super. Pyk. Kurde, no przyjęcie troszkę zawiodło chociaż. Di Maria. Ibra. Ha, pięć do jednego, moi drodzy, co tu się dzieje? I to Thiago Silva jest strzelcem tej bramki. Teraz nie wiem, co on tu zrobił, ale dobra, no jak tak chce to rozegrać, to zróbmy to tak, no pyk. Ibra. Teraz go puśćmy. Ibrahimowicz, uderzenie na bramkę i przejść do jednego, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. I nie wiem, czy to nie jest czasem hat-trick Zlatana, ale mamy kolejne bardzo łatwe spotkanie. Świetnie, Di Maria. I teraz zróbmy takiego crossa na dłuższy słupek. Ibrahimowicz technicznie, uderzenie, nie, kurde, czemu tak, Ibra, czemu tak? Ribery, super, tak, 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 uderzenie i nie ma bramki, dobicie Arturo Vidala, no nie, kurde, to mogło być siedem do jednego. Dobra, moi drodzy, mamy zakończenie tego meczu i to jest pogrom, naprawdę świetne spotkanie w naszym wykonaniu. Z zawodnikiem tego meczu tak wydaje mi się, że został, powiedzmy, że Boufal. Ja stawiam na Boufala, jednak nie, jednak Angel Di Maria, który dostał ocenę dziewięć siedem, zanim Boufal ocena dziewięć i pół i później Zlatan Ibrahimowicz ocena dziewięć zero. Bramki Zlatan dwa, Boufal dwa, asysty Angel Di Maria aż trzy asysty, także naprawdę świetne spotkania i to by było na tyle w tym materiale z Fantasy Upgrade, także moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby napisać w komentarzu, jakie, jakie kolejne wzmocnienie chcielibyście, żebym zrobił w moim składzie. No i co, zapraszam także do łapkowania, jeśli ten materiał wam się spodobał. Powiedzmy, że trzy i pół tysiąca łapek byłoby naprawdę genialną sprawą z waszej strony. Także zapraszam do komentowania, zapraszam do łapkowania. Widzimy się pod kolejnym materiałem. Do zobaczenia, trzymajcie się i siemanko!
If you hear this and resent that, I don't give a shit, I'll let it spill. I don't give a damn, I'll keep it real. Cause by now I hope you know the drill. I would never lie, young forever, I ain't never gonna die. Told me grow up and I went and showed them why I could make it, I showed them the power in youth.